Posadzimy sobie dwa rodzaje nasion, marchew wczesną jagnę i marchew jadalną Nantes 3. Tą marchew siałem już przez 2 lata z rzędu. Dobrze plonuje, jest ok. Dlatego już jest poniewierane opakowanie. Nasiona zostały przesypane do słoika. Tą marchew, nasiona kupiłem dawno temu, ale będę siał pierwszy raz. Co ciekawe, jedna i druga marchew jest przeterminowana. Nasiona są przeterminowane, te były do grudnia zeszłego roku. Ale nie sądzę, żeby to miało znaczenie. Jeśli były przechowywane w odpowiednich warunkach, to nie powinno to mieć wpływu na kiełkowanie. Nasiona będziemy siali w skrzyni, w której już rosną inne rośliny pojedyncze, więc będziemy siali je tam, gdzie możemy je posiać, tak żeby się po prostu zmieściły. Więc tutaj szczypiorek mamy, jakiś czosnek. Tam trochę też jeszcze czosnku rośnie, jedna rukola, taka marna. Dodatkowo tutaj mam taki eksperyment, to znaczy posadzone tutaj są kiełki dwóch roślin, rzodkiewki oraz jarmużu. I są to kiełki z dyskontu, z takich paczek, wiecie, kiełków spożywczych do zjedzenia. Jak chcecie zobaczyć, co mi z nich wyrosło, to obejrzyjcie sobie filmik, znajdziecie, jak wpiszecie kiełki rzodkiewki albo kiełki jarmużu, to wtedy zobaczycie, co mi z nich wyrosło. Już wcześniej zrobiłem taki eksperyment 2 lata temu z kiełkami brokuła. Wyrosły niezłe dziwolągi. No i teraz postanowiłem zobaczyć, co wyrośnie z kiełków rzodkiewki i z kiełków jarmużu. Ale wracamy do marchewki. Marchew będziemy siali w takich zgrabnych rządkach, mniej więcej w rozstawie około 30 cm. Taka rozstawa jest wystarczająca. Na początek robię to w taki sposób, że za pomocą rurki PCV robię sobie po prostu elegancki, elegancki tutaj taki rowek, tak, w bardzo prosty sposób, znaczy wgniatając ją w ziemię. Tutaj musimy troszeczkę pokombinować, bo przez ten szczypiorek trochę on utrudnia tutaj nam pracę, ale ok, mamy. Następnie do tego rowka wysieję nasiona i po prostu delikatnie je zagrzebię i to będzie tyle. Ziemię wcześniej zmoczyłem wodą. Tak jest, bardzo często tak robię, szczególnie jeżeli sieję małe nasiona. Nasiona marchwi są bardzo małe, nie tak małe jak pietruszki, ale bardzo małe. W związku z tym jakbym najpierw je wsadził do ziemi, potem podlał, to sporą ich część, po prostu spora ich część się przemieści. Ok, no czyli teraz po kolei będę sobie te kolejne rowki przygotowywał. Jak je wszystkie zrobię, to zaczniemy siać.
Ok, teraz przystąpimy do siewu. Jak siejecie marchew, to pamiętajcie o tym, żeby mieć suche dłonie, tak, bo nasiona są nieduże. Jak będziecie mieli dłonie wilgotne, bo na przykład przed chwilą robiliście rowki rurką PCV i umyliście te dłonie z błota w beczce na deszczówkę, to nasiona będą Wam się przyklejały do palców i będzie trudniej je wysiać w rowku równomiernie. Najpierw wysiejemy marchew wczesną Jagna. Jak siejecie marchew, to pamiętajcie o tym, żeby siać ją rzadko. To znaczy tak, żeby Wam się aż wydawało, że siejecie za rzadko, bo to są mikroskopijne nasiona, ale z czasem jak będą rosły, to tutaj się zrobi naprawdę wielki tłok. Dlatego te nasiona siejemy tak rzadko, jak to tylko damy radę zrobić. Ja tutaj sieję zdecydowanie za gęsto, więc będę przerywał potem. Na pewno będziemy wybierali po prostu co ładniejsze rośliny i je zostawiali, a reszta będzie niestety musiała się poświęcić, zanim dorośnie, więc delikatnie, powoli. O, no niestety tak to jest, że tam zawsze spadnie kilka tych nasion. Powoli siejemy. Oj. Niektórzy robią tak, że mieszają nasiona marchwi z piaskiem. Podobno wtedy łatwiej jest je w miarę równomiernie rozprowadzić. No średnio to do mnie przemawia. Wolę tak się pobawić, a potem i tak trzeba przerwać tą marchew. Także siejemy powoli. Jagna posiana. Teraz czas na marchew Nantes. I ona tutaj będzie w tej części skrzynki. Więc to będą jedynie 3 rządki, ale pewnie w którejś z kolejnych skrzyń też ją jeszcze w tym roku posiejemy. Nasiona marchwi zostały posiane i teraz zostało nam w tych rowkach po prostu przysypać je ziemią, tak na głębokość gdzieś około pół centymetra, centymetra i poczekać, aż pojawią się pierwsze rośliny. To tej marchwi może zająć od tygodnia do dwóch zapewne. A później jak trochę podrosną, to trzeba będzie po prostu w tych rządkach ją przerzedzić. Przykrywanie ich jest bardzo proste, aczkolwiek trzeba się przy tym trochę pobrudzić. To znaczy po prostu w ten sposób najprościej. Jak już mamy rowek, to jego brzeg zagarniamy do środka, przyklepujemy. Gotowe.
I teraz zobaczcie, gdybym wcześniej nie zmoczył ziemi, musiałbym podlewać. Tu przysypałbym suchą ziemią, jakby na to poszła woda, to te nasiona, które są suche i lekkie, przysypane niewielką ilością suchej ziemi, zaczęłyby sobie pływać po całej grządce. Tego nie chcę, a w ten sposób mam już podlane. One mi się nigdzie nie przemieszczą, zaczną kiełkować, nawet jak przyjdzie deszcz, to ten deszcz przyjdzie, kiedy one już będą miały delikatny kiełek, ten kiełek będzie je stabilizował w ziemi, także będzie ok. Polecam taki sposób, wydaje mi się, że jest rozsądniejszy przy takiej niewielkiej amatorskiej uprawie, dobrze się sprawdza. Wszystkie nasiona zostały przysypane ziemią, ziemia na nich delikatnie ugnieciona i teraz pozostaje nam poczekać na wschody. Trzeba pamiętać na tym etapie tylko o jednej rzeczy, żeby nie dopuścić do całkowitego wyschnięcia ziemi. W tym roku na razie nie ma z tym problemu, bo wiosna jest dość mokra, ale zdarzały się takie wiosny, że nie padało tydzień, 2 tygodnie, czasem nawet dłużej. Wtedy trzeba koniecznie podlać tą marchewkę. Jak ona jest duża, to jej korzenie sięgają bardzo głęboko i sobie zawsze poradzi. Natomiast na razie zacznie kiełkować w wierzchniej warstwie gleby. Jak te pierwsze 2-2,5 cm gleby przeschnie, to ta młoda siewka uschnie razem z tą ziemią. Więc za kilka dni, jeśli nie będzie padało, trzeba będzie tutaj przyjść i tą grządkę podlać. Tutaj mam jeszcze jedną grządkę podwyższoną, na której posiałem sobie marchewkę, podobnie jak na tej grządce. No, po kolei te grządki będę starał się później porządkować i zagospodarowywać. Tutaj sobie troszeczkę nawieziemy tą grządkę dodatkowo obornikiem granulowanym. Jak będzie rosła marchewka, to niespecjalnie tutaj mocno trzeba i powinno się nawozić, ale ta gleba tutaj może być troszeczkę słabsza i składniki odżywcze z niej mogły poznikać, bo w zeszłym roku rosło tutaj kilka krzaków pomidorów, parę jeszcze innych roślin. Więc zrobimy tak, że sobie tutaj posadzimy marchewkę i 2-3 rządki cebuli, a jutro dosiejemy jeszcze odrobinę pietruszki. Tutaj jest parę roślin, które przetrwały zimę, zostały z zeszłego sezonu. Jakieś pojedyncze sałaty, które tutaj zostawię. Coś, co wygląda na pietruszkę. Nie mam takiej pewności, ale na wszelki wypadek to zostawię. Po rogach jakiś czosnek. Tak. Ale generalnie tutaj będzie w 60% gdzieś marchewka, trochę. Ok, no to teraz rozrzucę sobie ten obornik, część jego przegrabię i zasieję marchewkę również na tej grządce. Ok, grządka jest wstępnie przygotowana. Przegrabiłem ją gdzieś tak na głębokość około 5 cm. Jak się przyjrzycie, to zobaczycie, można w niej dostrzec ten obornik gdzieniegdzie. Tak.
On się przemieszał z ziemią. I teraz również za pomocą bardzo wyspecjalizowanego narzędzia, ale tym razem nie rurki PCV, tylko takiej starej kantówki, będę robił rządki co jakieś 25-30 cm i zaczniemy sobie sadzić właśnie marchewkę, cebulę, marchewkę. Dzisiaj nie bawię się w podlewanie, ziemia jest dość wilgotna, a pogoda jest taka, że zaraz i tak chyba będzie lało, nawet pokapuje już, więc nie ma potrzeby. Natura to zrobi za mnie. Ok, no to robię sobie teraz rowki. Ok, rowki przygotowane. Tak na oko około 25-30 cm. I teraz zacznę sobie od tego, że w co drugim zacznę sadzić cebulkę. Nie mam jej zbyt wiele. Zobaczymy, na ile mi wystarczy od taki napoczęty, taki woreczek napoczęty. Cebulę po prostu wsadzam w ziemię w odstępach gdzieś tak około 10 cm od siebie, dupką do dołu. <laughs> To jest dość istotne. Tak. Nie ma tutaj wielkiej filozofii. Wyjątkowo małe te dymki mam, ale powinna i tak cebula się udać. Więc co około 10 cm cebulka ląduje w ziemi. Delikatnie może jeszcze je tutaj przysypię ziemią, nieznacznie. I tak będziemy co drugi rządek sobie wsadzali tą dymkę. No w środku siateczki kryły się też jeszcze troszkę dorodniejsze cebulki, więc może będzie lepiej widać. Co około 10 cm cebula ląduje w ziemi i co drugi rządek. Jak się okazało, cebuli wystarczyło jednak na całą grządkę, więc co drugi rządek i tam na koniec też mamy cebulę. No mała grządka to 20 parę, 30 cebulek wystarczyło. Teraz posiejemy sobie jeszcze w pozostałych rządkach naszą marchew, marchew jagna, którą zaczęliśmy siać już na tamtej grządce poprzedniej, tak, tamtej. I na dzisiaj myślę, że będziemy mieli sprawę załatwioną, a w kolejnych dniach zajmiemy się kolejnymi grządkami.
Ok, marchew i cebula posiane, posadzone. Całość zajęła, myślę, gdzieś około góra 20 minut, 25 z przygotowaniem grządki, więc taka marchew na szybko. Cóż, no, siejcie marchew. Jeszcze jest czas w tym roku. Mamy kwiecień, można cały czas jeszcze siać. I subskrybujcie mój kanał, oglądajcie filmiki, żeby zobaczyć, jak ta marchew będzie rosła u mnie. Do zobaczenia.